Siema wszystkim, dzisiaj jest 5 czerwca i chcieliśmy Wam pokazać, jak wyglądają całe przygotowania do naszej plenerowej imprezy, ale ten filmik zobaczycie dopiero po imprezie, żebyście w tym momencie się nie zrazili, co tutaj się dzieje, a jak będzie pięknie, jak przyjdziecie. Dzisiaj mamy plan podciąć trochę gałęzie na strefie jedzenia i zaraz w szybkim tempie zobaczycie, jak to wszystko wygląda od podstaw.
Ja wjeżdżam. Seksoholik! Grzeszne dupy nie chcą ze mną chodzić.
No co? Drifterzy się wjebali.
Dobra, nie chleję.
I kurwa trzeba ich wyciągać.
Dobra, mama, ja nie mam czasu.
Jakby tu był cień, kurwa, zamiast tego słońca.
Jest fajnie. Nie widzę tej imprezy, ale może.
Patryk, może nam opowiesz, co się stało?
Nie.
No weź. Ja mogę powiedzieć.
Grabię kolki, żeby jak będą petowali.
I jak powiesz ten dzień ósmy, no to potem mówisz, opowiadasz, co my robimy i się nas o coś pytasz na przykład.
Ile by kurwa lepiej było. Zdrowie.
I ludzie tu stoją, a ja piąteczki. Niegrzeczne dupy chcą wypierdolić.
Dobra, na dziś wystarczy. Pierwszy dzień zaliczony. Poczyściliśmy tutaj trochę strefę jedzenia numer 1. Tam już te dwie, tą po lewej i tą po prawej, też już czyściliśmy. Także słuchajcie, no zostało nam jeszcze tutaj trochę do uprzątnięcia. Jak widać, mamy tego jeszcze trochę. Potem zabieramy się za koszenie trawy, a i będziemy robić jeszcze mostek, ale to w kolejnych dniach na pewno Wam pokażemy, jak będziemy to robić. Także słuchajcie, widzimy się drugiego dnia. <clears throat> Dzień drugi, w tym momencie zaczynamy kosić parking. Tu generalnie będzie parking, na którym będziecie zostawiać fury. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo jeszcze nie wiem, jaki tu jest teren. Także dopiero w tym momencie to się okaże, ale mam nadzieję, że będzie ok. Jak tak mniej więcej sobie przeszedłem, wygląda całkiem sensownie, więc cały ten teren to będzie nasz parking, a ja w tym momencie zabieram się już do pracy.
Podsumowanie dnia numer 2. Już wam pokazuję. Dzisiaj niestety musiałem robić sam, bo nie było akurat chłopaków. Także tak, już wam pokażę może stąd. Tu mamy skoszoną część. W następnych dniach dowiecie się, po co ta była skoszona. A tutaj generalnie parking, nie? Myślę, że z 2 godziny mi to zajęło. Najgorzej jest, że musimy go podrównać w tym miejscu, bo tu wbrew pozorom jest taki metrowy spadek, także będziemy jeszcze to równać pewnie jak nas się więcej zbierze. I myślę, że dzień drugi możemy... <clears throat> Dzień drugi został zakończony. Tu idzie taki rów, także musimy go zakopać, żebyście mogli sobie tutaj normalnie wjechać i pewnie jeszcze poczyścimy trochę działkę. Także zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Chłopaki walczą teraz. Stwierdziliśmy, że będziemy robić rolki i wykładać rolkami teren, żeby podrównać. Całkiem spoko pomysł, jak widzicie. Zaraz tam te doły będą wykładane rolkami i będzie elegancko. Chłopaki już w tym momencie równają drogę, już jest końcówka. Jeszcze trzeba będzie to utwardzić. My w tym momencie zabieramy się za koszenie tej części. Tutaj jest rów, więc jeszcze będziemy robić mostek, ale tak jak mówiłem, to będzie to w kolejnych dniach. Na razie chcemy zrobić taką ścieżkę gdzieś szerokości 3 metry, żeby można było dojść do imprezy, bo już tam będzie impreza. Także słuchajcie, możemy zaczynać. Odpalamy sobie kostkę. Dzień czwarty. To jest chyba czwarty albo piąty, ale chyba czwarty. I teraz tak, plan na dzisiejszy dzień jest taki. Tu, o kurna, widzicie, idzie rów. I teraz tak, nie chcemy ryzykować, że zbierze się zbyt dużo wody, a też musimy zrobić nad nim przejście, więc z tej strony będzie widać lepiej. Dzisiaj będziemy poszerzać ten rów, znaczy nie poszerzać, tylko pogłębiać i równać trochę teren ziemią po drugiej stronie, gdzie będzie kładka, bo tu będzie budowana kładka, żeby nikt nie musiał robić żadnych kroków i żeby teren był równy, żeby nikogo nie zwiało przypadkiem. Także my teraz bierzemy się do roboty i pokażemy Wam za chwilkę, jak już wygląda pogłębiony. Na ten moment wygląda to o w ten sposób. Tu jest ze 30 cm, tak całkiem niedużo, ale zaraz to ogarniemy. Także widzimy się w następnym filmiku. Dobra, wstępnie skończyliśmy już rów. Zbieramy się na działkę, ale jeszcze Wam pokażę, jak to sobie ładnie podrównaliśmy.
Wskakuj. <laughs> Także jak widzicie, troszkę go pogłębiliśmy, bo też trochę się baliśmy. Widzicie, tutaj jest dosyć nisko ten rów, więc baliśmy się, że jak napada, to może wylewać woda. Także on już jest dosyć mocno tutaj pogłębiony, jak widać. Myślę, że z metr. Tutaj wyrównaliśmy powierzchnię, bo w tym miejscu będzie mostek, który też pewnie będziemy robić pod koniec tygodnia albo w przyszłym tygodniu. <laughs> I to będzie wszystko do skoszenia. Te drzewka zostawimy. Drzewka bym zostawił, tylko bym ściął trawę.
To drzewko ma z 1,70 m.
<laughs>
A to ma z 1,90 m.
Pokaż, ja przy nim teraz stanę. <laughs> No, może mieć 1,90 m.
Czyli jest bardziej atrakcyjny ode mnie dla wielu dziewczyn. <laughs>
<laughs> Dobra, w tym momencie strefy jedzenia są oficjalnie skończone. Zostało tylko wygrabić kolki, żeby przypadkiem od jakichś fajków się to wszystko nie zapaliło, więc też dbamy o bezpieczeństwo. Tu mamy pierwszą część. Już jest tu wszystko posprzątane z gałęzi. Tam będzie strefa i tutaj. Nad tym wszędzie będą lampki na górze. Teraz patrzcie, ta jest zarąbista. Ona jest taka mega dzika. Dookoła wszędzie rosną gałęzie, ale w środku tutaj, czekajcie, spróbuję to oddalić. W środku jest tu wszystko oczyszczone z gałęzi i na górze będą światła. To też będzie mega klimat, tak mi się wydaje, przynajmniej tak zrobimy. Myślę, że tak. Dzień numer 4 uważam, że za zakończony. Zrobiliśmy pogłębienie rowu, poczyściliśmy strefę jedzenia i w tym momencie trzeba teraz trochę odpocząć przed następnymi dniami. Czeka nas zaraz budowa mostku, potem stawianie ogrodzenia. Także obserwujcie i patrzcie, co będzie się działo w kolejnych dniach. Uwaga, dzień piąty. Dzisiaj mamy taki dzień, gdzie budujemy po prostu most dla was, żebyście mogli dojść na imprezę. Jak widzicie, materiał jest już tu przygotowany i w tym miejscu właśnie równamy teren, żeby wkopać te palety. Dodatkowo je wzmocnimy, żeby były sztywne. I generalnie taki jest pomysł na dzisiejszy dzień, ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, czy to będzie takie proste, jak nam się wydaje. Także zobaczcie w przyspieszonym tempie, jak wyglądają całe przygotowania. I uwaga, <clears throat> tak się prezentuje nasz mostek. Weźmy sobie, oddalimy. Patrzcie. Tu mamy rów.
Tu też mamy rów, który też pogłębiliśmy. O, zobaczcie sobie, jak to elegancko już wygląda. Wkopane to wszystko jest. Także słuchajcie, dzień szybki. Myślałem, że dłużej nam się z tym zejdzie, ale poszło całkiem szybko. Zakończony dzień piąty. W następne dni chyba będziemy już robić meble. Także mamy trochę czasu, jeszcze płot, także zobaczycie, jeszcze będzie się dużo działo. Dzisiaj dzień szósty. Jak widzicie, wynajęliśmy świder do gleby. Zaraz montujemy tą mniejszą średnicę. Robimy dołki pod słupki płota, który będzie ogradzał nam cały ten teren. Chłopaki też, możesz pokazać, zgrabiają już kolki, żeby tutaj była ładna <laughs> powierzchnia, ale majtas. Także słuchajcie, bierzemy się do roboty. Dzisiaj jest dzień szósty, nie wiem, czy wspominałem na początku, ale dzisiaj czeka nas dużo pracy. Dobra. Najpierw szło gładko, potem już nie. Tutaj, gdzie jest trawa, jest troszkę trudniej, bo jest teren ukorzeniony i staje w ręku świder. Wyrwało mi ręce, poleciałem prawie ze świdrem. Dlatego przyjmujemy nowy patencik i będziemy wykopywać te pierwsze kępki trawy, żeby można było wjechać na grubo z tym świderkiem. I z tej strony mogę się odpalić. Michael, powiedz, jak się podobała praca dzisiejsza?
Pięknie było, po prostu super. Bawiliśmy się świetnie. Wykopaliśmy kilka dołków. Jest fajnie. Nie widzę tej imprezy, ale może jakoś wyjdzie.
Będzie! Oprowadzisz nas?
Oprowadzę was.
Ale po dołkach.
Dobra.
Licz.
Jeden dołek. Drugi dołek. Trzeci dołek.
Powiem tak, są fajne, takie długie. Tu pod spodem też są jakieś, tylko teraz kurna, one są takie długie, że trzeba pociąć, bo tam zostało zamurowane okienko i teraz muszę tam wejść i poprzebierać i na górze je pociąć, także ja już się zabieram do roboty, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że to nie będzie kurna jakichś zwierząt. Dobra, widzimy się dalej.
I pójdzie, zahacz tym. Umiesz ciąć piłą, czy nie umiesz?
No ciąłem ostatnio, no.
Ja nie pytam się, czy chciałeś, tylko czy umiesz.
No nie wiem, no chyba umiem, no. <laughs> Już trochę się pocięło.
Kontynuujemy dzień numer 7, czyli tak. <clears throat> Wzięliśmy takie betonowe bloczki. To będzie konstrukcja tam pod scenę. Właśnie będziemy to dzisiaj wymierzać. Kurna, co jest z tym fokusem? Nie chcę się złapać. Spróbujemy. O, zaskoczyło. Tam na scenie będziemy to dzisiaj wymierzać.
Dzień siódmy przygotowań do imprezy.
Tak.
Praca w re, pali się w rękach.
Bardzo. Szykujemy w tym momencie parkiet, żeby tu nikt nóg nie połamał i żeby było mega zajebiście, więc jeszcze troszkę pracy i widzimy się już za ile? Za 6 dni. Mało czasu.
Grabię kolki, żeby jak będą petowali, żeby nie zapyliło. O.
Bardzo potrzebne zajęcie tutaj.
Bardzo, kurde.
Nikt jak Mateusz się nie zna na grabieniu.
Pięknie. Tak, nie znam się, kurde, ja jestem inżynierem. Kurde, a... I tu, tak samo. Jedziemy.
Daj spokój.
Dziurę, żeby załatać dziurę. Jedna dziura załatana, jedna rozkopana.
W tym momencie właśnie wyciągamy już bloczki i będziemy zaraz układać obrys sceny, którą będziemy tutaj budować. Wiesz co, myślę, że o tutaj, tu na tym rogu, bo to jest tak jakby scena, nie?
O tu.
Tak, no mniej więcej, bo i tak sobie to wymierzymy. Zaraz ja chyba wezmę szpadel i to zaraz tak przerównam trochę. Także no, tu będzie scena, parkiecik i let's go. I jak powiesz ten dzień ósmy, no to potem mówisz, opowiadasz, co my robimy i się nas o coś pytasz, na przykład, czy fajnie jest.
Tylko nie mów dzień siódmy, bo siódmego się
Dobra, uwaga, tu mamy taki rów. No i za chwilę go nie będzie.
Zaraz go nie będzie.
Tak jak wspominaliśmy, dzień ósmy. Prace dalej trwają wyrównawcze. Tutaj są sprzątane strefy chillu. Paweł się opierdziela, miał grabić. Paweł! Tu są grabki! <laughs> No, także lecimy dalej z robotą.
Bokiem, bokiem, bokiem.
<clears throat> Bijemy rekord w napełnieniu taczki. Na razie jest 19 sekund na 3 łopaty. Gotowi?
Nie wiem, czy starczy tego piachu.
Paweł, odliczaj.
3, 4. Wiedziałem.
Ja też wiedziałem.
Wiedziałem.
Czas leci, panowie! <laughs>
Właśnie miałem tą nogę trzymać, ale zapomniałem.
No co, Ferrari też się zdarza, tak?
Hejka, słuchajcie. Jak widać, praca w re. Możesz tam na chłopaków pokazać. Wybierają ziemię i zakopujemy różne dołki tego typu. Generalnie, o, Paweł nam ładnie kosi. Już super to wygląda. Grabimy ile się da. Wszystkie te kubki z tymi gałęziami zagrabiamy. Tam będzie strefa kotykowa, tam będzie strefa barowa, dokładnie.
Barowa.
Tutaj już gdzie jest wykoszone będzie grill. Tu będą ławeczki. No generalnie wygląda to już zajebiście.
Ja się nie mogę doczekać, naprawdę mamy tutaj jeszcze dużo, dużo pomysłów na to, jak to będzie wyglądać. Oświetlenie, scena, naprawdę ogrodzenie, w ogóle to wszystko będzie naprawdę profesjonalnie.
A teraz idziemy ogarniać drogę, żebyście mieli tutaj zajebisty dojazd.
A, tak, jeszcze dojazd właśnie, o tym zapomniałem powiedzieć.
Właśnie idziemy, zobaczycie.
I zapraszamy na imprezkę NiePoCichu, bawimy się niedługo. See ya. 2 godziny spędziliśmy na właśnie takim przycinaniu gałęzi, nie gałęzi, różnych pierdół i innych, co rosną gdzieś przy tutaj właśnie boku.
Dzisiaj jesteśmy na zakupach u jednego z naszych patronów, czyli w Mrówce w Garwolinie. Dlatego w tym momencie zapraszam Was razem z nami na zakupy. W tym momencie jesteśmy na strefie ogrodowej, potrzebujemy kupić ogrodzenie. Zaraz się od razu o wszystko wypytamy. Przepraszam bardzo, szukam siatki leśnej, ale z takimi większymi otworami. Coś znajdziemy?
Znajdziemy tylko jakiej wysokości pan potrzebuje.
1,80 m potrzebuję.
Będziemy mieli z zagęszczeniem, czy...
Bez zagęszczenia. No akurat będzie. Będą ze dwie sztuki?
Nawet więcej, jeśli potrzeba.
O.
I to są tutaj te będą.
No i elegancko. To w takim razie poprosimy tyle, ile tutaj jest.
Bartek, opowiedz nam, co robimy.
Pakujemy teraz palety, żeby zmontować scenę na naszą imprezę. Jeszcze zostało trochę tych palet do spakowania, a mianowicie jeszcze jedna.
Nie, jeszcze dużo, bo jeszcze te wszystkie śmieci zabieramy.
Czyli zostało jeszcze więcej, bo jeszcze śmieci zabieramy.
W tym momencie jesteśmy już zapakowani, mamy rzeczy na scenę, ale jedziemy jeszcze w jedno miejsce, żeby zapakować stemple budowlane na płot, także trochę tego ma być, jeszcze nie wiem, jak my to pomieścimy. Zaraz zresztą sami zobaczycie, jaka to będzie rzeźba, także widzimy się w kolejnym ujęciu.
Patryk, może nam opowiesz, co się stało.
Nie.
No weź.
Ja mogę powiedzieć.
Dobra.
Wziął, wjeżdżał tutaj busem i stwierdził, że świetnym pomysłem jest wjechać prosto w piach i skręcić.
To prawda, to oni powiedzieli, wiedź sobie tam, wytyłuję.
A potem dodać gazu. Mówiłeś, że nie będziesz opowiadał.
Nie opowiadam już. W tym momencie właśnie dojechały tojki.
Weź szczelki. Więc zaraz będziemy je obstawiać. Tutaj o w to piękne miejsce. Także wszystko już powoli zaczyna wyglądać. Jeszcze tylko mebelki. Scena i go. Dobra, już powoli jest wieczór, także pokażę wam, co dzisiaj się udało zdziałać. Mamy tak, dojechały tojtoje, przybyły nam 2 dni do imprezy. Mamy już postawiony płot, który jest naokoło, tylko zabrakło nam szpuli, więc czekamy, aż dojedzie. Tam mniej więcej skończyliśmy. Tu już zaczęła się produkcja mebli. Mamy już 3 stoliki, będzie więcej, będą też wyższe, żeby można było sobie oszamać. Także zobaczcie jeszcze, ile tu mamy śmieciuchów. Wszystko już jest wykoszone, dzisiaj skończyliśmy kosić. I teraz tak, tam już scenę budujemy, już tam widać też palety tam w rogu. Także powoli zmierzamy ku końcowi i no, zaczyna to wyglądać naprawdę zajebiście. Paweł, co robisz?
A ja wkładam na równiutko bloczki na miejsce na scenę, żeby DJ miał gdzie dla was grać. Wiecie, poziom musi być. Palety na to będą szły. Mam jeszcze dużo roboty.
<laughs> Ile na razie zrobiłeś, Zilu?
<laughs> Ale czego to się nie robi dla was. Na razie mam 4 z 20.
Jest jakaś godzina 12, plus minus, już w sumie nie patrzyłem na zegarek. Jestem tu od 10, dzisiaj niestety na razie jestem sam, ale dopiero o 15 przyjeżdżają chłopaki, także patrzcie, tu jest tak. Tu już kontynuuję scenę, jeszcze poziomuję bloczki, żeby wszystko było stabilne. Tu za mną jest parkiecik, ale to już wiecie z poprzednich filmików. Pokosiłem trochę drogę dojazdową, żeby się nie ocierali samochodem o krzaki.
Ja pierdolę. Uff, ledwo co, tyle skosiłem. Pół godziny minęło. Ale ja pierdolę, na tym słońcu jebanym. Jakby to był cień, kurwa, zamiast tego słońca. Ile by, kurwa, lepiej było. Zdrowie.
Dobra, zobaczcie, jaka jest wizja dzisiejszej nocy. Tu jest scena, tu są schodki, ja stoję tu. Patryk puszcza seksoholika. Wjeżdża muzyczka. Ogólnie tu jest w chuj ludzi na parkiecie. Wjeżdża muzyczka, ja sobie stoję. Zaczyna się tu, tu, tu. I zaczyna się piosenka. Ja wjeżdżam. Seksoholik! Grzeszne dupy nie chcą ze mną chodzić. I ludzie tu stoją, a ja piąteczkę. Niegrzeczne dupy chcą wypierdolić. Tak dzisiaj będzie.